Jesteśmy w Szwecji, nad pięknym jeziorem Bohema, Bohemian. No i po prostu przyszedł Tomasz i, i się okaże właśnie.
O. Szanowni Państwo, witamy bardzo serdecznie. Radio Koncao nadaje na żywo po raz pierwszy podczas dwudziestego piątego Festiwalu Reggae na Piaskach. Redaktor Wobler z przeszłości, ale aktualnie redaktor pseudonim Mucha, Jerzy Burkacki z tych Burkackich.
Witajcie.
Dojechaliśmy, słuchajcie, szczęśliwie. Festiwal tak się instaluje. Ja to nie wiem jak ty, Jurko, ale ja to lubię takie momenty, tak bardziej, tak, o tak, o tak, tak.
Tak, tak, ta, taka jest takie podniecenie leciutkie, taka ekscytacja.
Taki przednówek, ja to, to, to tak nazywam.
Przednówek, tak, wiosna.
Także, proszę Państwa, audiodeskrypcja na plaży, sound systemy już tutaj e, wibrują, skończyły się warsztaty dancehallowe, no bo myśleliśmy, że przyjedziemy trochę wcześniej, ale przyjechaliśmy jednak trochę później, gdyż no nie jest to prosta sprawa, taka podróż.
Nie, nieprzyjemna ogólnie.
Nieprzyjemnie, wypadki po drodze nieszczęśliwe, padła klimatyzacja, przed chwilą system nam półpadł, ale, ale, ale my się nie poddajemy, proszę Państwa, i jesteśmy radykalnie bezwzględni.
Nie, nie, wszystko jest opanowane. Jest atmosfera festiwalowa, trzeba troszeczkę zwolnić tempo, jak mówią Szwedzi.
No i ja chyba właśnie osobiście zwalniam, Jurek jest już zwolniony od przyjazdu, przyjechał i od razu zwolnił.
Ja zwolniłem, no.
Ja jak to ja.
Zaciągnąłem ręczny, wrzuciłem wsteka.
Ja, Jurek jest świadkiem, wręcz przeciwnie, zacząłem driftować po prostu mentalnie.
Oj tak.
No ale, ale tak to już jest, tak więc mam nadzieję, jak widzicie, studio tutaj się prezentuje, pod chmurką, działa.
Działa.
Udało nam się zainstalować, jesteśmy w tym samym miejscu, gdzie dokładnie w zeszłym roku. Także ostrzymy sobie ząbki na jutro, a dzisiaj pewnie, w, tak jak mówił Jurek, w tej luźnej takiej atmosferze, e, no zobaczymy, pewnie zapoznawczej.
No, zapoznawczej, bo to są spotkania, hej, hej, kurczę.
Tutaj po naszej prawej wy nie widzicie, ale tutaj załoga nasza znakomita jest Ola, która nas karmi i poi, że tak powiem, sokiem z ogórków kiszonych, który potrafi uratować życie. Po lewej stronie tutaj audiodeskrypcja, właśnie nawiązaliśmy cudowny deal, że dostaniemy jedzenie, bo zrezygnowaliśmy z naszego <laughs> namiotu y, artystycznego, bo okazało się, że znajomi mieli problem.
Na rzecz kolacji.
No i my im daliśmy zupełnie bez problemu, oni sami zaproponowali nam mauritiusańską kuchnię, tak więc <laughs> ha, ha, ha. Op- o, op- opłaca się robić dobre uczynki.
From Mauritia.
W ogóle, Jurku, po drodze przecież robiliśmy dwa dobre uczynki dzisiaj, autentycznie.
No tak, i to takie mechaniczne, przy czym nie znamy się kompletnie na mechanice <laughs> samochodu
Zupełnie się nie znamy, ale też i na technologiach się nie znamy, a poradziliśmy najpierw młodzieży yy, zagubionej z ukraińskiej dzieciaki, yy, trafili na stację benzynową, którą nawet ja miałem problem w obsłudze po raz pierwszy.
ukraińskiej, tak. No ja bym pewnie się nawet nie zdecydował, tak, żeby obciachu nie było.
O właśnie, a ja na szczęście przetarłem szlak, ale, ale naprawdę anegdotę można by powiedzieć, jak go przecierałem. I to była pierwsza taka historia.
A druga historia była następująca, że później kolejny chłopaczyna pod łodzią, tam patrzymy, że coś walczy tego, to podbiliśmy. Właściwie on sam pod, podbił.
No tak, młodzież pracująca z Ukrainy, no.
No, robi co może, radzą se dzieciaki, chłopaki.
Tak to wyglądało.
Eee, I tak żeśmy nawet se pogadali o tym wszystkim.
Przepraszam.
Jurek tutaj pali powietrze, proszę państwa, żeby tutaj nie promować. Także no tak to wygląda. Jurku, kontynuuj, ja zobaczę parametry studia. Proszę państwa, na razie taki jest ten.
No, to atmosfera jest naprawdę tak nawet taki sceptyczny, ja jestem zawsze taki wycofany emocjonalnie i tak przyjechałem i naprawdę fajnie się robi, fajnie, basy chodzą, pompują, no, żebyśmy tylko ładnie zagrali. Z kolegami.
Także, o, dzień dobry państwu po raz kolejny. Tu jesteśmy, nadajemy, cieszymy się. Tutaj po prawej stronie Ewa Wardawy, nasza tutaj anioł, opiekunka przyrodnicza. Tutaj kolega Norbert. Właśnie wbija do nas ziomuś. Pierwszym, będziesz pierwszym gościem, słuchaj.
Pierwszym te, siadaj, bo, bo ja mam wolne.
Dawaj, siadaj tutaj, siadaj, siadaj Norbert. Ja Jurka wypchnąłem niestety.
Nie no, trzeba. Tak. Ja mogę jeszcze ten.
Szczęść Boże.
Siadaj, no opowiadaj, kurczę.
Dobra.
Komisyjna piąteczka po prostu.
Wysiadam.
Norbert Wardawy, proszę państwa, nasz człowiek.
Siemanko.
Powiedz, Norbert, cały czas masz kontakt z, pan, z tym, z naszym człowiekiem Pączką?
Z Benkiem? Tak, e, mam.
No. I...
E, niestety jeszcze się z nim nie widziałem, bo jest od miesiąca w Polsce, ale dzisiaj wiem, że...
Aha.
Nie, jutro grają w Karpaczu. Także jak ktoś nie może być tutaj, a może jest gdzieś w górach, to możecie pójść zobaczyć Benka.
A. A zobaczymy, może przybędzie. Jak tam nastrój przed y, festiwalem?
Dobrze, trochę mam dużo wspomnień, ponieważ no, to jest dwadzieścia pięć lat i byłem na każdej edycji. <laughs> Nie wiem, nie wiem, czy ktoś sobie poza rodzicami.
Człowieniu, proszę państwa, no to poza tobą. Aha.
<laughs> No, bo siostra, siostra raz nie była, ale to tam jeden raz na dwadzieścia pięć lat można.
No właśnie tak żeśmy sobie tak żeśmy sobie gadali właśnie z Jurkiem, że w ogóle to, co teraz się dzieje, to taki, taki jak taki przednówek, jakby taka wiosna trochę, a jutro będzie rozkwit, nie?
Ale naprawdę dwadzieścia pięć lat to jest...
Już ludzie, już tutaj muzyczka, już tutaj instalacje.
Dokładnie.
Bardzo to lubię, nie wiem jak ty lubisz ten klimacik taki właśnie.
Bardzo lubię. To właśnie to jest tradycja.
Od kiedy ludzie się zjeżdżają? No tak?
To jest dla mnie, ja dzisiaj się czuję taki dzień przed festiwalem, to jest jak przygotowania do Wigilii.
A, coś w tym jest.
<laughs> Trzeba wyjmować te talerze, z, <laughs> które się tylko na to.
Przecierać, może czasami się trochę męczyć.
Są te dania, wszystkie rzeczy charakterystyczne do tego i to naprawdę
Znakomicie. No bardzo się cieszymy, jesteśmy dumni jako Radio Koncao, że możemy tutaj być z wami i zrobimy wszystko, żeby, żebyście, drodzy państwo, no przynajmniej choć trochę poczuli klimat reggae na piaskach.
ja się również też bardzo cieszę.
Naprawdę jest wyjątkowo. Prognozy pogody jeszcze miesiąc temu były dramatyczne. Proszę państwa, jest jak należy, cudownie. Uśmiechnięci, spokojni ludzie, spokojny klimat.
Żartu.
I tak pewnie będzie. Tak więc do jutra, no dobrze.
Do jutra. <laughs> Bo potem już spokojnie nie będzie.
Tak więc Norbert, fajnie, fajnie cię spotkać, a my, a my dalej tutaj będziemy, moi drodzy, dzisiaj jeszcze relacjonować, ile się tylko da.
I, do. I ciągle zapraszamy, jeśli ktoś nas słyszy i się zastanawia.
Zapraszamy dokładnie, jeżeli wahacie się, don't hesitate, jak to mówią na, za granicą, przybywajcie, wpadajcie. Jeszcze Czas, żeby tutaj dotrzeć, a jutro wspólnie świętować, e, wibrować, pląsać, krzyczeć, robić hałas i, i cieszyć się dokładnie spotkaniem, muzyką i, i wszystkim, co najlepsze.
I cieszyć się muzyką.
Reggae na piaskach, proszę Państwa, a to jest nasz znakomity Norbert, a ja po prostu wyśledzę tutaj Panie Noe.
Pozdrawiam. Kolegę, to już szukam.
Dobra, do zobaczenia. Spoko, spoko.
Okej, do zobaczenia.
Noe, do wywiadu proszę. Z tamtej strony, tak, dawaj Noe, dawaj, dawaj, dawaj. Proszę Państwa, my tutaj animujemy, jak widzicie, Radio Koncao na żywo. Jest z nami e, wokalista zespołu Groove Baza M C Croissant versus Neon, prezes e, projektu Walizka.
Oho, ho. Neon.
No, jak tam się czujesz, jak tutaj?
Tak? Zajebisty, zajebisty.
No to ładnie. To jest twoja druga edycja tutaj, prawda?
Chyba z tobą też twoja długa?
No tak, nie, moja trzecia.
No.
Ja to już jestem półweteran.
A, trzeci, o, przepraszam, przepraszam. Ale no, z Klubazą tak e, robiliśmy konkurs Młodych Talentów.
Jak widać.
Fan zespół ma coś jak, e, oj, każdy ma.
Jesteśmy młodzi talenci po prostu.
Oj, młodzi to tylko w głowie, tylko w głowie.
O, do, dobrze. No.
W głowie mamy tak, każdy mamy dwadzieścia lat, to jesteśmy młody.
O, dokładnie. No a gdzie jest, gdzie ty jesteś zainstalowany?
I wygraliśmy.
Bo tutaj...
Eee, naprzeciwko.
Czyli pole namiotowe, brutalnie mówiąc.
Tak, tak.
No widzicie, proszę Państwa, gwiazdor rocka, gwiazdor reggae, zamiast pięciogwiazdkowców jest tutaj z ludźmi w namiociku.
No, my pięćdziesiąt to nie dla mnie.
Tutaj pozdrawiamy legendarny Marek Zima, proszę Państwa.
O, siema.
Nadchodzi do nas. Ale numer, proszę Państwa, to, proszę Państwa, to jest Marek we własnej osobie.
Na, na żywo? Dzień dobry bardzo.
No a jak? No na żywo.
Cześć, cześć.
Maro, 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 ja tam podbiję do ciebie.
Miło, cześć. Cześć.
Cześć Marek, cześć. No i
Proszę Państwa, to jest Marek, znacie tutaj.
cześć.
Będziemy, będziemy, będziemy tutaj wracać.
Dobry wieczór, dzień dobry, nie wiem.
Dobry, pół, dobry, tego się trzymajmy.
Wrócimy, tak. Dobrego odbioru na razie życzymy.
O, dokładnie tak, a ja się bardzo cieszę, że ciebie widzę dokładnie i później wbijamy do ciebie robić interesy. Marek Zima, proszę Państwa, animator kultury reggae, promotor, wydawca i w ogóle dobry duch.
No tak.
No i takie rzeczy tutaj widzicie, cały czas ktoś przechodzi, przelatuje. No to ja cię zostawiam, ty prowadź program, masz dwie godziny po prostu antenowe, lecisz, ja idę.
No tak, dokładnie. A, proszę, proszę.
Do widzenia Państwu, trzymajcie się, trzymaj się, no tak więc...
To cześć, siema, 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 no wszyscy. Nie ma nikogo, ale gadamy, gadamy o reggae, gadamy o co się dzieje.
Nie no.
Teraz Tomek Konca, legendarny gitarzysta, legendarny animator radio, legendarny...
O, dobrze. No właśnie. W końcu chciałem, żeby Noe ze mną wywiad przeprowadził, bo nie...
No, no ma, tak, to, to powtórzymy.
Dobra, jeszcze raz.
Teraz mamy Tomek Konca z nami, uwaga, nie wiem, czy znacie go. Znacie taki Groove Baza, on jest gitarzysta Groove Baza. Znaczy, e, e, znaczy, <laughs> co, coś takiego?
Czy coś takiego.
A przed kamera jest legendarny basistą, ale on gra zajebisty na pelka, też widziałem dwa dni temu zajebisty na pelka, na różny instrument.
Jurek. Na wszystkim. Na wszystkim.
I grupa za to my, to on i jeszcze kilka osób.
I, i, i tam Rasta Trooper chodzi, proszę państwa, całkiem żywy.
I rejestrator.
E, dawaj, chodź do nas tutaj. Po...
Zajebisty fotograf obok nas.
To jest, to jest nasz człowiek w ogóle. Przede wszystkim wizytant pierwszego Koncao Festiwalu, komisyjny uścisk dłoni, jesteśmy
<laughs>
Hello.
Siema.
na żywo.
Bonjour, bonjour.
Bonjour, pozdrowienia
Bonjour.
<laughs> Bonjour.
tutaj.
Witamy wszystkich serdecznie i zapraszamy na Reggae na Piaskach.
No właśnie. Kiedy przybyłeś?
Dotarłem wczoraj.
A, jak tam wczoraj już coś się działo?
A, o.
Jakaś integracja ogniska Ragamuffin na Jabingi?
Ja to chciałem tak po prostu troszeczkę popsować na łonie natury, bardzo mi się tutaj podoba, a celebracja dla mnie jutro, bo jutro Twinkie Brothersi, więc jestem psychofanem.
A. No, no, dokładnie. No i Groove podobno, ja słyszałem, że znakomita ma być.
Podrążam. Co ma być?
Groove podobno.
Nie, ta gastrofaza podobno, <laughs> gastrofaza
Nie? A gastro...
Gastrof...
to...
Proszę państwa, pi, pi!
A, o.
Zakłócenie, krz, krz, krz. Nic nie słychać, słuchajcie, wybuchy na słońcu.
Żartuję oczywiście.
<coughs> Aż, aż, aż mi chrypka złapała.
Nie my, Groove Baza, gastrof,
Gastrofaza.
No do, dobrze, dobrze, dobrze.
gastrofaza, mi się, mi się podoba.
Bardzo się cieszę, że ciebie widzę, bo ty, ty, ty się ten...
I vice versalka. Do zobaczenia, pozdrawiam, widzimy się.
Dobra, jesteśmy, będziemy się przecinali.
Siema, siema, cześć.
Pa, pa.
Bardzo dobry to był wywiad, proszę państwa.
Bo.
Tak więc ja dziękuję Noe za ten wywiad.
Dzięki bardzo, to do zobaczenia i pamiętajcie, jutro siedemnastej gramy, tam jest super namiot, super scena.
Było naprawdę fajnie. Dokładnie. Gramy w namiocie, tutaj audiodeskrypcja, po lewej namiot, po prawej jezioro, przed nami siedzi Jurek, nad nami błękitnego nieba.
Grubaza jest.
No i jeszcze jakbym cię tak poprosił, żebyś się pożegnał, ja pójdę wyłączyć system po prostu.
To wszystko zajebiste.
Jak powiem, to tak.
To dzięki bardzo, dziękujemy bardzo.
Ja bardzo państwa pozdrawiam i Noe teraz pozdrawiam.
A. To dziękujemy bardzo, zajebiste było, dzięki na wywiad. Tomku, dzięki bardzo. I e, ho, ho, ho. Tu mam przed mną <laughs> bardzo fajne uśmie, uśmiechące twarze. <laughs> To bardzo fajne, jezie bardzo fajne. I to Groove Baza, dzisiaj jesteśmy tylko trzy osoby od Groove Baza, ale kilka, kilka mieszkają gdzie w mieście.
I jeszcze Wiesię pozdrawiamy, która nas ogląda. Wiesia, czekamy na ciebie.
Trzymajcie, czekamy na ciebie.
No to kończymy.
Bo ciekawe, dzięki.
Do widzenia.
A,
Bo ja mam opóźnienie trzydzieści sekund.
aha, tak. Reggae na Piaskach.
Co, fajnie?
Dobrze.
Dobrze, dobrze?
I o której mamy próby?